Myślę, że wszyscy zgodzimy się, że morska energetyka wiatrowa to jeden z filarów bezpieczeństwa energetycznego Polski i w polskim interesie narodowym jest, żeby morska energetyka wiatrowa doznała przyspieszenia. Transformacja energetyczna w Polsce wymaga przyspieszenia i tutaj jako Equinor działamy, myślę, bardzo prężnie. Od poprzedniego roku zwiększyliśmy swoją działalność w Polsce. Nasze portfolio projektów wynosi obecnie ponad sześć gigawatów. Jest to ponad trzy gigawaty w energetyce lądowej i trzy gigawaty w energetyce morskiej. Prężnie rozwijamy projekty pierwszej fazy, jest to Bałtyk dwa i trzy o mocy jeden i cztery gigawata, które do końca czerwca będą miały zakontraktowane już wszystkie duże elementy farmy, tak żeby latem wyjść na rynek i pozyskać finansowanie. I przygotowujemy się do ostatecznej decyzji inwestycyjnej na przełomie roku. I tutaj faktycznie wraz z naszym partnerem dokładamy wszelkich starań, żeby te projekty wydarzyły się planowo i wprowadziły prąd w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, a zakończyły całą inwestycję w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym. Equinor wnosi tutaj ogromne doświadczenie z innych projektów na międzynarodowych rynkach. W szczególności są to duże projekty w Wielkiej Brytanii, gdzie rozwijamy projekty w oparciu o stałoprądowe połączenia. Jest to farma trzy i sześć gigawata Dogger Bank, jak i patrzymy też pod kątem przyszłości w Polsce na ewentualne zastosowanie fundamentów pływających, gdzie jesteśmy liderem światowym poprzez rozwój takich projektów jak Hywind Scotland w Wielkiej Brytanii czy Hywind Tampen w Norwegii.